Dzień dobry. Dźwięk się nagrywa? Dostałem wyrok. Po kilku latach wojny kancelarii Cejrowski, zbieżność nazwisk nieprzypadkowa z, z miastem Gdańsk. Miasto Gdańsk przegrało. W związku z tym pan Cejrowski stoi znowu na ulicy Długiej. Zapraszamy od dziewiątej do osiemnastej.
Studio Dziki Zachód.
Dzień dobry.
Dzień, o, to jest tyle lat ciebie nie widziałem.
No właśnie, ja ciebie też nie widziałem tyle lat. Myślałem, że na sześć tygodni pojechałeś na urlop do ciepłych krajów i będziesz mi podsyłał zastępców.
E, przyjadę do ciebie zimą.
<laughs> A teraz gdzie jest Krzysztof Skowroński?
Ja wiem, ja wiem, to było to serde, serdeczne zapraszam to było. Zapraszasz?
Nie, nie zapraszam. Ja, gdyby ktoś próbował przyjechać do mnie zimą, czyli na rancho, to by był wyproszony, nawet może za pomocą strzelby, gdyby był natarczywy i nie chciał posłuchać grzecznego <laughs> wszyscy won. <laughs> Ja nie, nie po to sobie kupiłem wyspę na prerii dawno temu i mój azyl, żeby tam były wycieczki prowadzane.
No ale gdybym szedł z białą flagą i mówił: Wojtku, ratuj, <laughs> to co?
No, uratowałbym cię, natomiast wtedy y, musiałbym sprzedać ten mój ukochany kawałek ziemi i poszukać sobie jakiegoś innego lokum, do którego nikt nie umiałby trafić.
Ale czemu ty tak pielęgnujesz swoją samotność?
Ja pielęgnuję swoją prywatność, a samotność jest mi też potrzebna od czasu do czasu. Pan Jezus wychodził na pustynię, żeby pomyśleć, albo jak miał tłumy ludzi, rozmnożył chleby i tak dalej, to potem wsiadał do łódki, starał się ukryć, a jak oni za nim leźli, to ich w pewnym sensie przepędzał, bo mówił, chodzicie za mną, boście się najedli do syta, a nie dlatego, że chcecie mnie posłuchać. Więc są takie momenty, kiedy mężczyzna, nauczyciel, pisarz yy, potrzebuje się schronić w samotności. A nie odpowiedziałeś mi nadal na pytanie, gdzie jest Krzysztof Skowroński teraz.
No, Nowa Gdynia.
A, bo opóźnienie jest takie, jakbyś był na ciemnej stronie Księżyca u Chińczyków z wizytą kurtuazyjną.
Nie, tak się zastanawiam nad tym, co ty mówisz.
<laughs> To właściwie komplement, można powiedzieć. <laughs> Jakbyś powiedział, że skrobię się w głowę i nie mogę zrozumieć, co, co powiedziałeś, to wtedy to już nie jest komplement, ale jak się zastanawiasz, znaczy, że powiedziałem coś inspirującego. Albo przynajmniej, że ci zatkało, czyli sprawny jestem w debacie.
Ale usłys- us- u- usłyszałem zegar, który by słyszałem, jak jesteś na swoim rancho. To jest ten sam zegar?
Mam trzy identyczne, kupiłem hurtowo trzy identyczne, bo wszędzie mam pochyłej ściany kawałek i tam wtedy żaden zegar normalny z wahadłem nie da się powiesić albo nie będzie działał, gdyby go przykręcić na siłę. Więc okrętowe zegary muszą być odporne na y, zmianę pionu do poziomu, no bo sztorm. W związku z tym przyszło mi do głowy, że na pochyłych ścianach, na strychu, na wieży, jak ktoś ma lokum swoje, to zegar okrętowy może sobie kupić i on jest nadal stary, tak jak ja lubię, i nadal wybija godziny, ale potrafi do góry nogami pracować.
Nie jesteś dociekliwy, albo wiesz, gdzie jest Nowa Gdynia.
Nowa Gdynia, no gdzieś koło no, starej Gdyni, nie? Czy nie?
Nie, nie, nie. Nowa Gdynia jest koło, koło Łodzi jest Nowa Gdynia.
A, no to jest... A, to jakaś hała straszna.
No widzisz.
Czemu tak daleko?
Żadna, żadna hała, po prostu Nowa Gdynia. Nowa Gdynia o hist- Jest rzeczywiście opóźnienie.
No ale Nowa Gdynia... Nowa Gdynia to powinna być koło, koło starej Gdyni. No jest opóźnienie, jest takie dosyć duże. To może jak będzie grała piosenka, to obaj zgasimy i włączymy na nowo, bo jest takie opóźnienie jak w starych łączach przez ocean, gdzie człowiek jak z Tokio nadawał w latach sześćdziesiątych z Igrzysk Olimpijskich, to trzy sekundy później dopiero było go słychać.
Myślę, że to nic nie da.
No, jesteś człowiekiem małej wiary. Zrebootowanie komputera zawsze coś daje. <clears throat> Kiedy stałem na jarmarku dominikańskim, <clears throat> jednemu z panów nie działała komórka. To jest częsty przypadek. Próbuje zrobić zdjęcie, zdenerwował się, ręce mu się spociły i tam coś majstruje przy tej komórce, a komórka odmawia posłuszeństwa. To ja rzucam w ramach sarkazmu czy dowcipu. Mówię, wie pan co, niech pan tym rzuci o ziemię mocno, to rozwiązuje większość problemów z komórką. I ludzie zwykle reagują prawidłowo, mówią ha, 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 no rzeczywiście rozwiązuje właściwie wszystkie problemy z komórką, ale też wszystkie przywileje płynące z komórki zostaną zniszczone w ten sposób. Natomiast jeden gość rzucił, <laughs> miał ko- komórkę taką pancerną, gumą obitą, taką, która się nadaje do rzucania. Rzucił, podniósł i zrobił zdjęcie.
A ty teraz jesteś na jarmarku dominikańskim?
Nie, czwartki, piątki i soboty, a teraz jest poniedziałek, wtorek i środa. W związku z tym jestem po pierwsze punktualnie w pracy w Radiu Wnet, a po wtóre poniedziałek, wtorek i środa pracuję na gospodarstwie rolnym, no i chciałbym zrobić żniwa. Natomiast zlało pola przez ostatnie dwa dni. Teraz czekamy, kiedy obeschną wystarczająco, żeby tam wjechać ze sprzętem i zebrać chleb z pól.
To proponuję, żeby skorzystać z twojej propozycji i znaleźć odpowiednią piosenkę, a my w tym czasie spróbujemy to zwalczyć to opóźnienie.
To ja, ja po prostu się zgaszę i tobie radzę to samo i zgaś się. I potem się włącz jeszcze raz i nagle się okaże, że pięknie działa. Tak jak komputer, wyjąć z prądu, włączyć do prądu, o, naprawił się. Więc mam piosenkę z lat dziewięćdziesiątych yy, o chodzeniu, bo myślałem, że ty jeszcze chodzisz gdzieś na wakacjach albo się wybierasz na pielgrzymkę i taką zrobiłem piosenkę o butach do chodzenia. Proszę, oto ona. I?
No i?
No teraz cię słyszę na bieżąco.
I?
Tak mi się przynajmniej wydaje.
No to, to twój komputer w takim razie. No ja ciebie też.
No, no nie wiem.
No to do rzeczy. To do rzeczy.
To bardzo proszę do rzeczy. Bardzo proszę. W sobotę dowiedziałem się z Polsatu yy, i cytuję teraz. Od jutra posłowie będą zarabiać po dwanaście tysięcy złotych. Czyli w sobotę ogłosili, że od jutra posłowie będą zarabiać dwanaście. No nie powinni od niedzieli zarabiać, tylko w niedzielę powinno być nieczynne. W, w, ten Sejm powinien być nieczynny, ministerstwa powinny być nieczynne w niedzielę, więc nie wiem, czemu oni od niedzieli zaczynają zarabiać, no ale dobra. Posłowie będą zarabiać po dwanaście tysięcy, a ministrowie po dwadzieścia tysięcy. Duda podpisał i premier podpisał, obaj, dodam, są z tej samej partii.
Gdyby byli z przeciwnych partii i podpisali, to by mniej śmierdziało. A tak od razu śmierdzi, w związku z tym i zostało opublikowane w Dzienniku Ustaw, który też kontrolują premier z prezydentem, w związku z tym muszą się tłumaczyć, że premier powiedział na przykład, że od dwudziestu lat nie mieli biedacy podwyżek i podwyżki otrzymają również wójtowie, burmistrzowie i radni. Powiedział to jednym tchem po to, żeby była jakaś grupa społeczna, która nie będzie krytykowała tej podwyżki, bo naród oczywiście zawsze krytykuje. I teraz y, chciałem pokazać proste rozwiązanie, które nie śmierdzi. Oczywiście, że czasami trzeba komuś, kto pracuje dla władzy, podwyższyć pensję. Z różnych powodów. Tylko że w Ameryce robią to w następujący sposób. Otóż podwyżki uchwala kongres, ale wchodzą w życie dopiero od następnej kadencji, żeby nie mogli sami sobie uchwalać pensji wyższych, bo nie można w sądzie sądzić we własnej sprawie i nie można też zarządzać podwyżek we własnej sprawie, chyba że jest się dyktatorem. To jest cecha dyktatury, że dyktator sam sobie wyznacza pensję, godziny pracy i tak dalej. I u nas mamy demokrację o cechach dyktatury, skoro premier z prezydentem podpisali podwyżkę dla samych siebie. Bo oni się znajdują w tej grupie społecznej, która dostała podwyżkę. I są z tej samej partii.
Chyba po, posłowie, posłowie musieli to przegłosować, przynajmniej takie mam wrażenie, bo głosowali za obniżkami swoich pensji, więc teraz po prostu przywrócili stan sprzed tych obniżek, a może trochę podwyższyli.
No dobra, dobra.
dwanaście tysięcy złotych, trzy tysiące dolarów, a ile zarabiają kongresmeni?
Dobra. Ale nadal, nadal głosowali we własnej sprawie. Powinno być tak, że uchwalamy podwyżki dla tych następnych posłów, którzy przyjdą po nas, po następnych wyborach. Wtedy sytuacja jest czysta. Nie robiłem tego dla samego siebie. Jeżeli wygram kolejne wybory, no to załapię się na tę podwyżkę. Ale uchwalam ją z powodów merytorycznych, ogólnie dla jakichś osób, które tu przyjdą po mnie, a nie dla samego siebie. A oni, bez względu na to, kto uchwalał, zrobili to dla samego siebie, dla samych siebie. I to jest nie, to jest nieprawidłowe. To jest nieprawne, że zrobili to sami dla siebie. Bo nie można być sędzią we własnej sprawie i tak dalej. A dwanaście tysięcy, czemu, czemu chciałeś...
Ale jest inflacja.
No ale no, nie, nie. <laughs> A propos inflacji mam kolejne, bo jeszcze tydzień temu rząd twierdził, że nie ma. Potem Glapiński powiedział, że jest, ale nie ma wpływu na y, tam zamożność Polaków. Też takie były hasła, ale teraz już pod naporem Polsatów i innych wiadomości, y, które Pokazywały kwity. Pokazano w telewizji na kanałach nierządowych kwity. No, pokazano rachunek za benzynę sprzed roku i obecny. No, no, władza wreszcie za pomocą gusu przyznała, że jest pięcioprocentowy wzrost cen i że nie było takiego wzrostu od dziesięciu lat. I tłumaczą się, paliwo podrożało trzydzieści procent i to jest wina paliwa. Aha, i energia o pięć i żywność o trzy. No to za energię i za paliwo odpowiada władza. I teraz uwaga. Można się tłumaczyć, że paliwo wzrosło o trzydzieści procent i to skutkuje wzrostem cen. Ale paliwo wzrosło o trzydzieści procent, ale cena paliwa stanowi jedynie połowę ceny paliwa. Bo w Polsce, tam już nie, nie sprawdzałem w tym roku, ale w zeszłym było, że pięćdziesiąt siedem groszy w każdej złotówce zapłaconej za benzynę to są przeróżne podatki dla rządu. Czyli jeżeli cena ropy na rynkach światowych wzrosła, to, to tylko na, na połowie ceny benzyny nastąpił wzrost. A wzrost cen benzyny o trzydzieści procent to jest wzrost kolosalny. W związku z tym tłumaczenie władzy, że no paliwo wzrosło o trzydzieści procent. Wasza wina. Gdybyście zrezygnowali z trzydziestu procent podatków na benzynie, to cena benzyny nie wzrosłaby o nic. I to jest wasza decyzja rządowa. Skoro pięćdziesiąt siedem procent ceny benzyny to są podatki nakładane przez władzę, to władza mogłaby zmniejszyć cenę benzyny o pięćdziesiąt siedem procent. Swoją decyzją.
Powinieneś, powinieneś zaproponować referendum w Polsce. Bo cena benzyny, akcyza, podatki, służba zdrowia, wojsko, wymiar sprawiedliwości, szkoły. Co wolisz? Za to płacić czy płacić podatki?
Wolę płacić za to wszystko, co powiedziałeś. Obywatel powinien sobie, sobie, podkreślam, sam kupować wszystko, bo kiedy kupujesz sobie szkołę, to możesz ją zmienić, możesz zrugać dyrektorkę szkoły, która bierze od ciebie pieniądze, a nie od pana ministra.
Ale właśnie ja wiem, że ty, znaczy ja wiem, że ty wolisz.
Możesz ją zrugać, że źle organizuje obiady, przerwy, że jest brudno w szkole. Przeróżne rzeczy jako właściciel możesz zrobić. Skoro płacisz za usługę, to masz do niej prawo. A jeżeli nie płacisz za lekarza, to lekarz cię może traktować jak śmiecia i może ci powiedzieć, że masz wrócić za trzy lata, bo on ma taką długą kolejkę. Gdybyś płacił za lekarza, bo się sam ubezpieczyłeś, no to mógłbyś sobie wybrać e, szpital, w którym nie ma kolejek. No więc tak, ja jestem za tym, żeby...
Znam twoje poglądy, ale to właśnie zrób referendum.
O, proszę uprzejmie.
Bo to, że Wojciech Cejrowski ma ta...
Ale co to znaczy zrób referendum?
No po prostu. Zacznij zbierać podpisy.
Ale,
Milion podpisów uzbierasz, to dla ciebie to jest tydzień, dwa tygodnie pracy i masz referendum. Czy chcesz płacić podatki, czy chcesz płacić...
ale po co mi to, po, po co mi to referendum? Były dwa referenda i, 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 i
No, no bo chcesz, chcesz żyć w kraju, który opisujesz. No to żeby żyć w takim kraju yy, zgodnie z twoim opisem, to musisz zobaczyć, czy większość osób chciałaby żyć w takim kraju, czy chciałaby żyć w kraju, w którym się i nie płaci podatków, i ma służbę zdrowia.
nie może, nie ma sensu robienie referendum w takich sprawach utartych, do których jesteśmy przyzwyczajeni do tego stopnia, że nam się wydaje, że inaczej być nie może. Nie ma sensu robienie referendum teraz. Trzeba by najpierw zrobić debatę, czyli serię spotkań przedreferendalnych, w których dwie strony mogą przedstawiać rację. Czyli trzeba się wyedukować w pewnym sensie, wysłuchawszy debaty, sobie wyrobić zdanie w danej sprawie. Ludzie mają zdanie wyrobione przez komunę i potem Unię Europejską i tak dalej, tak z rozpędu, że służba zdrowia powinna być za darmo, czyli powinna być konstytucyjnie zapisane, że jest darmowa. No to to jest fałsz sam w sobie, bo ona nie jest darmowa, tylko jest płacona z podatków. To nie jest, nie jest w ogóle darmowość, nie istnieje. Szkoły też nie są za darmo, tylko płacisz innym sposobem niż bezpośrednio. No i trzeba by najpierw przedyskutować to z narodem, a nie wołać naród do referendum, bo je przegrasz. Jeżeli teraz zapytasz ludzi, czy służba zdrowia ma być płatna, czy darmowa, to na tak postawione pytanie każdy odpowie, że ma być darmowa, bo każdy woli dostać za darmo.
No ale masz drugą część pytania, czy w związku z powyższym chcesz mieć bardzo niskie podatki. Czyli dwie części, czyli człowiek się zastanawia, co woli i wtedy wybiera.
Ale jeżeli, jeżeli człowiek nie płaci własnych podatków, bo tak politycy zorganizowali ten system, czyli człowiek nie widzi, ile podatków płaci, normalny pracodawca, pracobiorca, zatrudniona osoba, nie widzi, ile podatków płaci, bo płaci za ciebie ktoś. Obowiązek wysyłania zaliczek podatkowych i tych zusów i tego leży na pracodawcy, żeby ludziom ułatwić życie. I na to związki zawodowe też się zgodziły. Związki zawodowe nie powinny być orędownikiem rządu, tylko pracowników. I związki zawodowe, którym ktoś, kto się zapisał, ufa bardziej niż panu premierowi. Związki zawodowe powinny się domagać tego, żebym podatek płacił sam. Proszę mi dać brutto do ręki, a potem ja sobie sam zapłacę swój podatek. Wtedy naród widzi, ile podatków płaci i wtedy masz lewar do przekonywania, to może byś sobie szkołę kupił samodzielnie. A wtedy cała masa...
Dawno, daw, ale dawno, dawno temu pewien rycerz, który nazywał się Navarro, wsiadł na konia i przyjechał pod Wiedeń, żeby pomóc królowi polskiemu zwyciężyć w wielkiej bitwie.
No. Tak.
A ty tylko mówisz, a nie chcesz wsiąść na konia i zwyciężyć bitwy.
Czyli uważasz, że ja za mało robię, tak?
Że nie wsiadłeś na konia.
No ja uważam, że cały czas siedzę na koniu, galopuję, biorę cięgi za różne moje wypowiedzi, poszerzam pole świadomości. No każdy ma taki talent i taką rolę, jaką dostał od Pana Boga. Każdy ma jakieś powołanie. Ja nie mam powołania takiego, żeby być generałem tłumów i przewodzić rewolucji, która zniesie obecny system. Natomiast mam powołanie bycia mentorem, tłumaczenia pewnych rzeczy i przekonywania. I cała masa ludzi, a, a propos, na jarmarku dominikańskim przychodziła z rytu Radio Wnet, że słuchają Radia Wnet i strasznie im się podoba i yy, nie ryzykuję niczego, mówiąc, że większość osób, która do mnie przyszła i mówiła, skąd przyszła i czegoś słucha, to było wnet i dla mnie to było zaskakujące, że aż tyle osób słucha Radia Wnet. Tych, tych naszych rozmów tutaj. Cała masa na jarmarku.
Też mam, też mam takie doświadczenie.
I bo kiedyś przychodzili w cudzysłowie za boso, bo im się boso po boso przez świat im się podobało w telewizji i dlatego podchodzili. Albo dlatego mnie szukali na jarmarku. A teraz przychodzą za wnet, bo im się podoba. I jakieś tam piętnaście procent za audycję podzwrotnikową. Natomiast yy, z, z innych powodów nie przychodzą, tylko z powodu wnetu. No, osobisty sukces Krzysztofa Skowrońskiego i poprosili, żeby pozdrawiać i dziękować. Ja mówię, dziękujcie jemu, że że toleruje takie zjawisko na swojej antenie i coś tam ryzykuje, bo w momencie, kiedy się ubiegamy w państwowej instytucji Rada Radiofonii i Telewizji o koncesję, to kto koncesję dał, może zabrać, a jak trzymamy takie zjawisko <laughs> jak Cejrowski na swojej antenie, no to jakiś odcisk na nodze polityka może w tym momencie pęknąć i nastąpią telefony, koncesja <laughs> albo wyrzuć Cejrowskiego. To ja od razu mówię, wyrzuć Cejrowskiego wtedy. Ratuj radio.
A ja, a ja cię namawiam do rozmaitych rzeczy, to teraz do rzeczy namówię cię do tego, żebyś kupił Rzeczpospolitą. Gazetę taką.
A na cholerę mnie gazeta.
<laughs> Będziesz miał gazetę, no to potem coś z nią zrobisz.
Ale po co mi gazeta jest?
No, no żeby...
Ale no co z nią zrobię? Po co mi gazeta? Ja nie kupuję rzeczy po to, że potem coś z nimi zrobię, tylko jak zanim kupię, to się zastanawiam, do czego mi to.
No, no, do, jak to do czego?
No do czego mi gazeta może być potrzebna?
No, no, żeby w niej pisać.
Se... Ale ja piszę jeden felieton na tydzień do do rzeczy i to już wyczerpuje moje możliwości w tym zakresie. Robienie gazety to bardzo poważna rzecz, szczególnie że gazety zamierają w tej chwili jako medium. Ludzie nauczyli się klikać i mają tam cztery słowa do dwóch zdań, mają taką pojemność. I potem już palec jedzie i przesuwa ten materiał dalej. Wiem e, z doświadczenia, bo jak napiszę ogłoszenie, które zawiera cztery zdania, Na temat na przykład tego, gdzie stoję na jarmarku, to już czwartego zdania muszę liczyć na to, że nie przeczyta prawie nikt. I teraz to jest bardzo karkołomne, czy rozbić ogłoszenie na dwa krótkie i wtedy przeczytają, czy już drugiego nie przeczytają, bo pomyślą, że to jest to samo. Bardzo skróciło się to, co ludzie czytać chcą. Albo to, co czytać są w stanie w momencie, kiedy mózg jest przetrenowany na komórce do bardzo krótkich przekazów. I moim zdaniem dlatego Rzeczpospolita jest na sprzedaż, jeżeli jest na sprzedaż, że już mało kto chce czytać z gazety.
To, to jest e, prawda.